Okay, powiem wam teraz dwa, trzy słowa o swojej pseudoładowarce, a tak naprawdę chodzi o łyżkę wysokiego wysypu. Sporo, a to wcześniej trzeba przyznać, ale było pytań na, te, na jej temat. I powiem wam tak, dla mnie to jest ładowarka dla ubogich. Dlaczego? Jeżeli chodzi o tutaj o nasze gospodarstwo i od razu zaznaczam, e, absolutnie nie mam zamiaru porównywać ładowarki do, czy tam ładowacza czołowego z, nawet z takim osprzętem do ładowarki teleskopowej, bo tego się nie da porównać, bez dwóch zdań. I nie mam zamiaru nawet dyskutować o tam plusach i minusach, nie mam zamiaru dyskutować o tym, że ja ten ciągnik używam też do opryskiwacza i do wielu innych rzeczy, a ładowarką nie pojadę. Kompletnie, kompletnie to nie ma znaczenia w chwili obecnej. Powiem wam dlaczego... Znaczy, ja cały czas, znaczy cały czas, no chyba każdy rolnik, który nie ma ładowarki teleskopowej, choruje na nią, tak? Każdy by chciał, każdy by chciał zakupić. Ja również. Kurde, źle stanąłem, bo mi ciągle tam światło z tamtej strony świeci, z drzwi. Ja również choruję na ładowarkę teleskopową, natomiast no jak się nie ma, co się lubi, to się korzysta z tego, co jest i jest się zadowolonym z tego, co jest. Ja jestem za-, bardzo zadowolony z tej łyżki. Dla mnie największym ograniczeniem była wysokość załadunku. To był zawsze problem, no taki, który realnie wpływał na szybkość załadunku, na, czy też na funkcjonalność w ogóle. Ale ogólnie tak, ogólnie to chodzi o szybkość załadunku. Zawsze był problem z tym, żeby, żeby ten załadunek był możliwie szybki, wygodny, bez jakichś nerwów, stresów i tak dalej. I ta łyżka mi to gwarantuje. Ja nie potrzebuję, wiem, miałbym ładowarkę, to bym inaczej mówił, ale dajcie z mojej perspektywy powiedzieć, e, też z perspektywy osoby, która stała przed tym wyborem i pewnie prędzej czy później ja tę ładowarkę zakupię, ale w chwili obecnej po prostu nie mam, nie mam ku temu ciśnienia. Ładowacz w chwili obecnej spełnia wszystkie moje wymagania. Jakbym miał ładowarkę, to pewnie ta poprzeczka wymagań i też jej funkcjonalności pracy byłaby większa, ale w chwili obecnej do tych prac, które potrzebuję, w zupełności ładowacz mi wystarcza, a ta łyżka powoduje, że wszelkiego rodzaju załadunki bardzo wysokich aut są bezproblemowe, że to idzie bardzo fajnie, bardzo wygodnie i ładow-, łyżka kosztowała chyba około siedmiu tysięcy, no to weźcie, zainwestujcie w łyżkę siedem tysięcy, a kupcie ładowarkę za stóweczkę, tak? Pewnie by musiał... Okej, ktoś powie, za pięć dych też idzie kupić. No pewnie idzie. Ale pewnie jak gdybym ja kupował, to coś koło stówy plus, już bym szukał. I w chwili obecnej, oczywiście ładowarka, powtórzę to kolejny raz, bo nie chciałbym jakichś nieścisłości, to jest inna para kaloszy i zupełnie inna liga.
Natomiast no, w chwili obecnej jest petarda, nie? Jestem bardzo zadowolony z tej łyżki. Czaiłem się w zeszłym roku, w tym roku zupełnie zapomniałem o tym. Chciałem dokupić jeszcze nadstawki, bo ja biorę około osiemset, między osiemset a dziewięćset kilogramów, zależy jak się załaduje na nią. To już, to już fajnie, to już jak, jak ładuję tu z wiaty, bo ciągnik zawraca mi tutaj we wiacie, nawet z ładowaczem, mieści się i to tam bez większych problemów, to jak ładuję z wiaty na zewnątrz, no to słuchajcie, maksymalnie, ale to naprawdę maksymalnie trzydzieści minut. A jak dobrze idzie i, i to, to potrafi być tam z dwadzieścia pięć minut i mam auto załadowane. Ja wiem, że ładowarką można to zrobić w piętnaście, no ale weźcie pod uwagę, że to jest ciągnik jednak z ładowaczem, więc super. Natomiast gdy ładuję z chlewni i muszę dalej dojechać, no to jest około trzydziestu pięciu czterdziestu minut i też auto jest załadowane, więc naprawdę uważam, że bardzo dobry wynik. Gdybym łyżkę miał większą, ten ciągniczek jest na tyle stabilny, ja się śmieję, że to taka żabka, on jest krótki, ale szeroki, dobrze zbalansowany. Gdy jeszcze mamy z tyłu przeciwwagę, tu mam, e, ile to jest? tysiąc, bo to jest chyba dziewięćset kilogramów, to tam chyba sto dziesięć, to jest tysiąc, plus tam to z tysiąc pięćdziesiąt kilogramów. Naprawdę ciągnik jest bardzo stabilny. Podczas prac załadunkowych w ogóle nie włączam przedniego napędu, gdy mam przeciwwagę. Przedni napęd jest kompletnie niepotrzebny i załadunek idzie bardzo fajnie, bardzo wygodnie, więc ja jestem mega zadowolony, bo wiem, że były takie pytania o, o łyżkę, to teraz chciałem to. Już mam ją drugi sezon, więc chyba mogę co nieco o niej powiedzieć. Oczywiście używam ją tylko do zboża, do kukurydzy, do rzepaku, do takich typowych prac załadunkowych. Nie używam jej absolutnie do różnych jakichś tam cięższych rzeczy, bo ona nie została do tego stworzona. I ja jestem mega zadowolony, nie? To tak tytułem, tytułem wstępu odnośnie o sprzęt, jeżeli chodzi o kwestie sprzętowe. Drugi temat odnośnie przystawki i ogarnięcia swojego kombajnu. Słuchajcie, mi się to po prostu nie kalkuluje. Ja nie twierdzę, że zakup przystawki jest nieopłacalny, tylko patrzę indywidualnie na siebie, prawda? Każde gospodarstwo patrzy przez pryzmat tego, że tak powiem, tu i teraz, swojej pozycji, tego, gdzie się właśnie znajdujemy, jakie mamy możliwości. Dla mnie zakup przystawki za wiele by nie zmienił tak naprawdę, bo Maciek kosi mi praktycznie kiedy, wtedy, kiedy chce. Okej, kosimy nieraz po nocach, no bo Maciek w ciągu dnia jak kosi, to zazwyczaj u tych osób, które sprzedają kukurydzę mokrą, a z racji tego, jak wam wspomniałem, że skup mamy otwarte tylko w konkretnych godzinach, nie jest on całodobowy, no to w ciągu dnia kosi u znajomych, którzy sprzedają bezpośrednio na skup, a popołudniami czy też w nocy wtedy przyjeżdża do mnie i kosi.
O, w jakiś sposób muszę się do tego dostosować. Natomiast nie zmienia to faktu, że my w tym roku kosiliśmy, już wam powiem, raz, dwa... Ile razy on u mnie był? Zaznaczam, że miałem trzydzieści hektarów w raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, w sześciu lokalizacjach. trzydzieści hektarów w sześciu lokalizacjach i był tak. Raz, dw-, raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy u mnie kosił. Pięć razy u mnie kosił. To jak ja bym miał swój kombajn, to co? To bym co, raz więcej tylko kosił? No nie, prawdopodobnie tyle samo razy bym wyjechał, ile, ile Maciek. Teraz tak, policzyć zakup, zakup przystawki. Trzeba policzyć to, że tą przystawkę trzeba ogarnąć, że trzeba ogarnąć kombajn, że ktoś musi na ten kombajn wsiąść. A ja, Maciek kosi, ja odwożę, ja suszę. Gdybym teraz jeszcze miał kombajn, awaria kombajnu, to jeszcze musiałbym się zająć kombajnem. Oczywiście to nie jest tak, że jak Maćkowi się kombajn by rozwalił, to ja miałbym go w tyłku i bym mu nic nie pomógł. Okej, coś bym mu pomógł, ale to on by się zajął kwestią zamawiania części, jeżdżenia po nie i tak dalej. Ja, ja mam, ja mam święty spokój w tym temacie, nie? I więc biorąc pod uwagę moją, jakby mnie osobiście, moje uwarunkowania, to ja przystawki kompletnie nie potrzebuję. Dopóki współpraca z Maćkiem wygląda tak, jak wygląda, to mi przystawka jest absolutnie niepotrzebna. Dla mnie to jest zbędny koszt, który niesie za sobą... Okej, gdybym miał przystawkę w dłuższym, w dłuższej perspektywie czasu, na pewno byłyby to jakieś tam oszczędności, natomiast po drodze jest dużo więcej problemów, problemu, ewentualne problemy z kombajnem, no bo co by nie było, stary kombajn bardziej po dupie dostaje, każdy kombajn dostaje po dupie w kukurydzy, stary jeszcze bardziej dostanie, więc ewentualne remonty kombajnu, ewentualne remonty przystawki, przezbrojenie kombajnu, chociaż nie wiem, czy u nas w John Deere coś tam trzeba wymieniać, ale pewnie klepisko by trzeba było wy-, wymienić, tak? E, nie, to ja, ja dziękuję za to bardzo, dopóki ojciec jest i on mi pomaga i super kosi mi w żniwa, ale to wystarczy. Ja nie chcę, żeby on jeszcze jeździł mi, jeździł się, męczył z kukurydzą, e, tak jak w tym roku, wyciąganie, szarpanie. My nie mamy kombajnu na, na ramię, mogłoby się zdo-, z-, skończyć tak, żebyśmy wyjechali kombajnem bez tylnej osi, bo Maciek ma kombajn na ramię, można go szarpać, a niestety nasz kombajn już taki nie jest. Dlatego z mojej perspektywy, z perspektywy mojego gospodarstwa, absolutnie przystawka nie zmieniłaby mi nic na plus. Takie jest moje zdanie i tak uważam, że tak to wygląda. Teraz jeżeli chodzi, słuchajcie, o koszty suszenia, słyszycie, ta suszarnia z tyłu, z tyłu napiernicza, postaram się to wam jak najkrócej zrobić. To jest ostatnie suszarnie, więc wiem już, jak to wygląda. Robię w ten sposób. Zasypuję pełniutką suszarnię, wchodzi piętnaście łyżek, około dwunastu ton. Nawet jak widzieliście, potrafi mi się przesypać, około dwunastu ton. Wtedy po około, nie każda suszarnia taka była, od razu zaznaczam, ale myślę, że Większość suszarni, no nie, większość nie, ponad połowa, ponad połowa suszarni, tak z sześćdziesiąt procent zasypów było tak, że ona była full i potem jeszcze po około półtorej godziny dosypywałem jeszcze tam niecałe dwie łyżki, czyli tam powiedzmy tonę dwieście do półtorej tony jeszcze dosypywałem, bo wiadomo, że ta kukurydza odda wilgoć i tak dalej, więc jej się zrobi mniej, kolokwialnie mówiąc. Więc jeszcze dosypywałem, to myślę, że średnio moglibyśmy założyć, że gdzieś tak suszyłem trzynaście ton, tak dwanaście i pół, trzynaście ton, bo dwanaście i pół jest zasypu, ja te półtorej dosypywałem maksymalnie, więc to mi wyszło średnie zużycie gazu na poziomie siedmiuset litrów na suszarnię. Nie jest to mało. Gaz około złoty, pierwszy gaz kupowałem po złoty czterdzieści, złoty czterdzieści pięć było, złoty czterdzieści sześć chyba, więc to tak w tych granicach to jest. Na wysuszonej kukurydzy zostało jeszcze, uwzględniając to paliwo, o którym wcześniej wspominałem. Jak ja dobrze liczyłem, tam wychodziło około pięciuset, między czterysta a pięćset złotych na suszarni, na plus. Gdybym przytrzymał kukurydzę, być może cena byłaby lepsza. Sprzedaję od razu. Uważam, że to w tym roku... Najpierw myślałem, że to dobrze zrobiłem, a teraz uważam, że to jest błąd. No ale trudno. Taki błąd popełniłem. Trzymam, jakby sprzedałem pszenicę, groch, sprzedaję kukurydzę, zostawiam sobie rzepak. Jeszcze mam gdzieś tam ze sto sześćdziesiąt ton rzepaku, więc to zostaje. Ta reszta poszła na bieżąco. I no i dzisiaj wam mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o opłacalność, to rzepak i pszenica kolejny rok z rzędu są na plus, dają radę, da, dają zarobić, dają radę utrzymać gospodarstwo i jeszcze z tego coś zostaje, bo niestety jare uprawy w tym roku na minus. Nie jest to nic nadzwyczajnego, bo w zeszłym roku jare uprawy również były na minus. Więc no ja tutaj bardzo mocno się zastanawiam, miałem nie siać pszenicy, ale chyba jeszcze się skuszę. No mamy przymrozki, dzisiaj to już sobie odpuszczę, ale w kolejnych dniach już chyba wyjadę, spróbuję zasiać jednak pszenicę. No bo ta pszenica po prostu się opłaca, nie? E, I tyle. Areał kukurydzy w przyszłym roku będzie ciut mniejszy, będzie ciut mniejszy areał pszenicy, w przyszłym, kukurydzy będzie ciut mniejszy, będzie trochę mniejszy areał grochu, natomiast areał rzepaku zaplanowany był większy. Co z tego zostanie, to się okaże, bo być może coś się zlikwiduje, ale areał pszenicy na pewno będzie większy niż, niż w zeszłym roku i, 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 i co? No i mam nadzieję, że to na tej pszenicy ona pozwoli nam kolejny raz e, zarobić. Miałem też dwie małe awarie w suszarni. Jedna awaria to pęknięty pasek. Gdzie mam te części? Wczoraj tu rzeźbiłem.
Nie wiem. A, w garażu. Pękł mi pasek od wentylatorów. Pękł, pękł pasek od wentyla... Nie, od mieszadła. Pękł mi pasek od mieszadła, od napędu mieszadła. I tak mi wydawało mi się, że coś jest nie tak, bo nierówno się suszyło. Ale to akurat była to bardzo łatwa awaria w naprawie i bardzo szybka. Na szczęście u mnie chłopacy w sklepie rolniczym mieli, no mieli, no nie idealny pasek, ale mieli taki pasek, że udało mi się go założyć i, i ruszyło to. Natomiast też pękło, wysypało się łożysko, czy też w sumie całe koło pasowe od naciągu paska, który na, napędza ślimak, nie? On tam, ten pasek idzie, on idzie jakby poziomo, napędza ślimak, wtedy idzie po kole napinającym do góry, wtedy tam idzie, przechodzi na koło, które napędza, schodzi na dół i znowu idzie na, na koło ślimaka, czyli robi taki ruch, robi hop, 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 hop. Dwa razy się, w sumie trzy razy, bo tu się raz zagina, tu się drugi raz i tu trzeci raz się zagina. No i tu już była rzeźba, tu już była rzeźba, nie mieli takiego koła, więc jakieś koło żeliwne to pasowaliśmy, łożysko, znowuż średnica łożyska była nie taka, co średnica śruby, która to trzyma, ale udało mi się tam, chłopaki posztukowali, posztukowali, coś tam ogarnęliśmy. Męczyłem się trochę wczoraj to, żeby to założyć, żeby, bo pasek teraz idzie trochę bokiem, nie? On powinien iść centralnie na koła, a on mi się klinuje, więc krzywo wchodzi trochę na koło i go tnie z jednej strony, ale mam nadzieję, że tyle mi dochodzi, więc takie dwie drobne awarie. A, no i raz tam problem ze świecą, ale ja wam mówię, żeby zawsze takie były awarie, to, to świat byłby piękny, bo to jesteśmy w stanie w ciągu kilku godzin ogarnąć i można dalej e, z robotą iść. No, także tak wygląda. Ja wam dokładną jeszcze opłacalność tam kukurydzy, znaczy nie, dokładną nieopłacalność kukurydzy wam podam i na pewno zrobię taki podsumowujący filmik odnośnie rzepaku i pszenicy i ogólnie tych opłacalności, ale teraz tak chciałem wam powiedzieć, jak to wygląda, że u nas no kolejny rok z rzędu no pszenica i rzepak jest okej i no chcąc, nie chcąc, słuchajcie, no trzeba iść w tym jakoś w tym kierunku, jakoś kombinować, no bo, no bo nie wiem, no bo, bo no inaczej po prostu się nie da. Ja wiem, że ten rok był trudny i to też jeszcze może dla mnie taka coś na pocieszenie, chociaż mnie to nie, treś, nie, nie cieszy, może na wytłumaczenie. U nas wszędzie w okolicy kukurydza słabo. Oczywiście są, są gospodarstwa, są pojedyncze pola, które dawały dobry plon, w sensie powyżej dychy. Nie słyszałem, żeby u nas ktoś czternaście ton, trzynaście zbierał. Nie twierdzę, że takich plonów nie było, ja po prostu o nich nie słyszałem. Natomiast to, gdzie Maciek kosił, to gdzie się po znajomych słyszy, no to niestety większość dziesięć minus, nie? Poniżej, poniżej dziesięciu ton. Niestety też często są to plony rzędu sześciu siedmiu ton, a słyszałem nawet o niższych, więc no u nas w naszym rejonie sezon na kukurydzę bardzo trudny, bardzo ciężki nawet pod kątem koszenia, pod kątem suszenia. Ja sam suszyłem dwa dni w deszczu.
To też co na pewno wpłynęło na, na zużycie gazu. Tak samo jak teraz są niskie temperatury, dzisiaj minus pięć, to też wpływa na zużycie gazu, no bo jednak tego gazu musi iść trochę więcej, żeby podgrzać odpowiednio, do odpowiedniej temperatury, żeby ten proces suszenia się zaczął, więc no nie jest to na pewno łatwy sezon. No ale no co zrobimy? No takie, takie sezony też się zdarzają, nie? W zeszłym roku było zdecydowanie fajniej. Ja zawsze mówię, że w naturze musi się wszystko wyrównać. Zeszły sezon mieliśmy bardzo wczesny i niskie temperatury, niskie wilgotności kukurydzy. Ja nawet kosiłem gdzieś tam po dwadzieścia pięć, po dwadzieścia sześć procent. A w tym roku kosimy późno i z wysokimi wilgotnościami. A gdy weźmiemy średnią z dwóch lat, no to wyjdzie taka normalna średnia pod kątem wilgotności i normalna średnia pod kątem terminu koszenia. Także no niestety w naturze musi się wszystko wyrównać. Jak mamy jeden rekord dobry, jeden rok dobry, to drugi musi być albo po prostu będzie trochę słabszy. No i tyle, co chciałem wam powiedzieć o takim małym podsumowaniu. Także trzymajcie się. Cześć.